Witam serdecznie wszystkie osoby spod znaku Koziorożca, czy to w ascendencie, czy normalnie. I kochani, dzisiaj robimy czytanie na styczeń 2022. Zobaczymy, co tutaj wydarzy się w tym miesiącu do Was. Przed Wami były dwa czytania bardzo takie fajne, energetyczne, takie typowo styczniowe, że tutaj wiadomo, wszyscy w styczniu, przeważnie, no oczywiście nie wszyscy w styczniu rwą się tutaj do nowych wykonywania, czy może nie tyle wykonywania, co <laughs> jakby to powiedzieć, realizacji, o właśnie realizacji tych celów, które sobie postanowiliście w tą noc sylwestrową, że zrealizujecie, tak? Także zobaczmy, co tutaj, kochani, się szykuje dla Was. Jakie tutaj energie, jakie wyzwania. Dobra. Koziorożec na styczeń 2022. Ok, co jest za Wami? <laughs> Przed chwilą dokładnie tą samą kartę miał Wasz tutaj sąsiad, wodnik. Także dokładnie to samo, czyli jakiś okres, kochani, właśnie takiego, no, troszeczkę lenistwa, troszeczkę takiego spędzenia właśnie czasu z rodziną, ze znajomymi, świętowania troszkę. Wyzwanie na ten miesiąc, nie wyzwanie, nie tyle wyzwanie, tylko taka karta określająca ten miesiąc. Teraz tak, co Wam się uda w tym miesiącu? Koło fortuny, super. Poprzesuwam troszeczkę, żeby się zmieściły wszystkie karty. Co może przeszkadzać, albo co się może nie udać? Tutaj jest diabeł. I teraz wyzwanie dla Was samych, ok. No to teraz Wy w tym wszystkim. Co do Was idzie z otoczenia? Jaka jest rada? No i tutaj rezultat, albo z czym idziecie w kolejny miesiąc. Dobra. Kochani, tak jak już mówiłam, tutaj ta karta będzie określała to, że to jest jakiś, minął właśnie czas jakiegoś, jest za Wami, tak? Czyli spędzanie właśnie świąt z rodziną, czy spędzanie czasu, czy jakieś sylwestrowe zabawy, ale ogólnie wiadomo, że przez ten czas nie było dużo pracy, tylko no co dla niektórych oczywiście w większości jednak jakieś tutaj nie pracowała, tylko ten wolny czas miała. Także tu jest czas za Wami troszeczkę taki przyjemny, tak?
Czy w domu rodzinnym, czy tutaj, mówię, z najbliższymi, także taki fajny, fajny okres czasu za Wami jest. Teraz tak, a co jest przed Wami tutaj, tak? Czyli na ten miesiąc. Taki temat miesiąca, można powiedzieć. No kochani, to jest ta siódemka kielichów, czyli u koziorożca może być tak, że nie będzie za bardzo wiedział, który cel jest najważniejszy dla Ciebie, bo wiadomo, że w tym styczniu zawsze wyznaczamy sobie jakieś te cele. Jeden chce przestać palić, drugi chce schudnąć, trzeci chce zmienić pracę, czwarty chce się na przykład języka obcego nauczyć. No tak jak tutaj tych kielichów, każdy wypełniony czymś, tak samo my mamy mnóstwo celi. I tutaj będziecie mieli ciężko z sprecyzowaniem, który cel jest na ten moment dla Was najważniejszy. Co tutaj wybrać? I nie skupicie się na jednym, tylko na kilku. Nie do końca może to być też tak, że wiadomo, jak jest kilka, to nieraz ciężko zrealizować. Ale no tutaj mówię, możecie mieć problem właśnie z wyborem tego, co Wy chcecie. Karta marzyciela też to jest, czyli jakby musicie realnie spojrzeć na to, co jest osiągalne, a co nie. I może na tej podstawie tutaj będziecie musieli troszeczkę powybierać, tak? I co Wam się uda? Kochani, coś Wam się na pewno uda, bo tutaj jest ten koło fortuny, mówiąc o tym, że to zmieniacie bieg wydarzeń, czyli jeżeli, taki dam przykład, tak, jeżeli ktoś postanawia się odchudzić, czy iść na dietę, czy zdrowie zacząć żyć, odżywiać się, iść na przykład na siłownię, to tutaj pokazuje się, że to Wam się może udać. Uda się Wam zmienić bieg jakiejś rzeczy. Tyle, że kochani, coś to Wam się uda, ale mówię, żebyście sprecyzowali cel. Taka tutaj rada ode mnie jest, żebyście sprecyzowali sobie ten cel, co jest tutaj dla Was najważniejsze, bo wszystkiego może nie da rady na raz wykonać. Teraz tak, co tutaj macie, co Wam się może nie udać, albo co będzie przeszkadzać? No myślę, że tutaj, jeżeli macie w postanowieniu na przykład rzucenie tych papierosów, czy jakiegoś innego tutaj takiego nałogu, no to z tym może być gorzej. Bo tutaj jakoś gdzieś, słuchajcie, może to być nawet jeżeli macie toksyczną pracę, choć naprawdę chciałabym, żeby nikt takiej pracy nie miał, ale no, zdarza się, że jest ten toksyczny szef, jest ta toksyczna szefowa, czy atmosfera jakaś taka nie bardzo, ale jesteście tam, bo nie macie wyboru, bo nie macie na ten dzień innej możliwości, żeby zmienić tą na przykład pracę, bo to tutaj widzicie, można zmienić coś, możecie zmienić coś, co nie jest jakby uzależniające od Was.
Tak te karty to pokazują, że możecie wyjść, możecie zmienić na przykład, znaczy nauczyć się czegoś nowego. Czyli dobra, idę na jakiś kurs językowy, to okej, to tutaj jak najbardziej może Wam się udać. Może Wam się udać, że zacznę się uczyć tańca również. Coś nowego, jakieś nowe przedsięwzięcia i jak najbardziej. Nawet to odchudzanie, tak? Czyli postanawiam sobie zdrowo żyć, jeżeli to nie macie problemów oczywiście z objadaniem, bo jeżeli już jest objadanie się i gdzieś tutaj jest jakiś taki nałóg, to tutaj z tym może być gorzej. To raczej rzeczy mogą Wam się udać te, które nie są, gdzieś tam nie mają właśnie takich objawów, że to jest uwiązanie takie, tak? Bo tutaj ten diabeł będzie pokazywał, że to jest uwiązanie z czymś. I tutaj to może Wam przeszkadzać. Z tym może Wam być, z tymi takimi celami może być Wam gorzej. Teraz tak, wyzwaniem dla Was jest piątka kielichów. Kochani, no albo co niektórzy, tak im się tutaj fajnie bawiło, że będzie Wam ciężko wrócić do tej <laughs> normalności i do tej pracy na przykład, czy do szkoły, co niektórzy. I tutaj wyzwaniem dla Was będzie takie pozbieranie się, nie smucenie się. Coś się skończyło, coś się zacznie, kochani, za chwilę na nowo. I Wy tutaj, to jest też takie narzekanie troszeczkę, że zanim na przykład zaczniecie coś robić, to znajdziecie tysiące powodów, żeby tego nie robić. Albo na przykład macie postanowienie, że dobra, pójdę na ten taniec, ale gdzieś tutaj z tyłu głowy, dobra, przecież ja nigdy nie tańczyłem, nigdy nie umiem tańczyć, mam krzywe nogi, na pewno kogoś podeptam, nie będzie, albo jestem sama, nie będzie tam nikogo, z kim będę mogła tańczyć, on, czy partnera nie będzie, partnerki. No tysiące różnych powodów, które mogą Wam przychodzić do głowy, żeby czegoś na przykład nie zrealizować. Bardzo możliwe jest również coś takiego i to jest wyzwaniem dla Was, żeby zostawić właśnie za sobą coś, bo tutaj mówię, te trzy kielichy, one dalej tutaj stoją, to coś tylko jest tutaj jakby nie tak, więc tutaj wyzwanie będzie dla Was, żeby iść dalej, tak? Nie rozmyślać za dużo, nie przejmować się jakimiś takimi rzeczami, które wam, o, to są również potknięcia, kochani. To są również potknięcia, teraz tak mi właśnie tutaj wpadło do głowy, to są, że na przykład zaczynacie coś robić, wpadka, tak, przerwaliście coś i tutaj karta pokazuje, żebyś dążył w tym wyzwaniu, żebyś się Nie poddawać, tak? Łatwo. I teraz tak, wy w tym wszystkim, no wy macie tutaj właśnie pazia kielichów, czyli wy stawiacie jakieś kroki, coś nowego, czyli mówię, wy to jesteście osobami, które się uczą czegoś. Wiadomo, że jak ktoś na przykład idzie na dietę, to musi się nauczyć tych nowych przepisów, tych nowych tutaj nowych rzeczy, nieraz nowych produktów, które wcześniej nie używałeś. Musi się nauczyć na nowo, na przykład ćwiczyć, coś takiego. No wy dopasujcie to sobie, kochani. I tutaj wy jesteście w tym paziu, czyli osoby, fajnie, bo osoba, która chce się czegoś dowiedzieć, to są, mówię, to są takie nasionka, tak? Kiełkują. Teraz tak, co do Was idzie z otoczenia. No, co dla niektórych, no kochani, to mogą być jakieś stresowe sytuacje. Może być tak, że nie, jak tutaj na przykład Wy sobie coś wymarzyliście, to może się okazać, że to nie jest takie łatwe do osiągnięcia, tylko właśnie taka trochę trudniejsza droga. I gdzieś tutaj może jakieś zniechęcenie się pojawić. Możecie gdzieś, wiadomo, że na przykład, ja daję przykłady, kochani, ale wiadomo, że to musicie sobie pod siebie tutaj podebrać i nie będzie to z wszystkimi Wam pasować. No mówię, ja tutaj daję ten przykład po to, żeby Wam przekazać, co ja mam na myśli, czytając te karty i wtedy możecie sobie to dopasować do Waszej sytuacji. Tutaj mówię, idą jakieś sytuacje takie troszeczkę stresujące dla Was, no związane pewnie z tym, co no, każda zmiana jest dla nas jakimś tam stresem, tym bardziej, że tutaj Wy takie macie troszeczkę no, ciężkie te zmiany. Dobra, co mówi karta rada? Kochani, karta rada mówi, żeby działać, żeby iść do przodu, żeby nie patrzeć na te wszystkie tutaj jakieś potknięcia, niepowodzenia, które mogą się pojawić na drodze, tylko żeby iść dalej do celu. Strzały zostały tutaj wystrzelone, to są strzały, to są buławy, normalnie nieraz są strzały, są wystrzelone, czyli one już działają. To jest karta właśnie ruchu. Tu one już wylądują tam, gdzie jest ten cel, czyli karta jak najbardziej, kochani, mówiąca jest: nie poddawajcie się, idźcie do celu, do tego, który sobie wyznaczyliście. Taka bardzo, bardzo motywująca jest ta karta. I teraz tak, <laughs> piękna karta pokazująca Was, kochani, że pracujecie jak pszczółeczki nad tym, żeby efekty były, żeby te zmiany przyszły i one, kochani, będą. I tutaj pokazuje się, że ta praca zostanie wykonana przez Was i te efekty się pojawią również. Tyle, że, kochani, może nie tak i dlatego chyba tutaj się pokazuje te wasze takie zniechęcenie, bo te efekty nie będą tak szybkie, jakbyście chcieli. Czyli te wasze cele, które tutaj sobie osiągniecie, może dlatego pokazuje się, żeby wybrać jeden, maks dwa, nie więcej, że tutaj niesamowita praca jest, tylko żebyście właśnie się nie zniechęcili tym, bo tutaj efekt jest jak najbardziej.
Jeszcze spojrzę tutaj, co macie pod spodem. Tutaj talii jest czwórka buław, czyli jak najbardziej cel osiągnięty, czyli ten cel osiągniecie, tylko kochani, no to będzie potrzeba dużej waszej silnej woli, takiego zacięcia i nie poddawania się przy najmniejszych takich jakichś tutaj upadkach, niekoniecznie upadkach, tylko takich zboczenia z głównej drogi, tak? No kochani, no, życzę Wam wytrwałości. Co mogę innego Wam życzyć, kochani? Wytrwałości w dążeniu do celów. To Wam życzę. Kochani, dziękuję Wam bardzo za to, że tutaj ze mną jesteście na kanale. Mam nadzieję, że uda mi się w styczniu, pod koniec stycznia napisać post tutaj na kanale, gdzie będziecie mogli również zadawać pytania i ja zaś do Was tutaj nagram filmik z tymi odpowiedziami. Bardzo fajnie się to w zeszłym miesiącu przyjęło, dużo było tych pytań. Także cieszę się, że w ten sposób mogę tutaj Wam podziękować za to, że jesteście ze mną, że tutaj spędzacie tą chwilę i słuchacie mnie. Także bardzo się cieszę. No i kochani, jeżeli nie dziękowałam, to dziękuję <laughs> za subskrypcję, za komentarze i za lajki. No i do zobaczenia, do kolejnego czytania. Pozdrawiam Was serdecznie, pa pa.